Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała, Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, ślą wieczyste pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie hołdy nieść pośpiesza, męczenników w orszach białych, Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła. Głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła, niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste, z duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste, Tyś Rodzica Syn wiek z wieka, by świat zbawić swoim zgonem. Przeoblókłszy się w człowieka, nie wzgardziłeś Panny łonem, Tyś pokruszył śmierci wrota, stary oścień męki dobie i rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, chwale Ojca Syn jedyny, lecz gdy zagrzmi trąba sroga, przyjdzie sądzić ludzkie czyny. Prosim słudzy łask niegodni, wspomóż obmyj grzech, co plami, gdyś odkupił nas od zbrodni, drogi swojej krwi strugami, ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlej nam zdroje. Zbaw, o Jezu, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje, rządź broń po wszystkie lata, sprowadź niebios błogie bramy. My w dzień każdy władco świata, imię Twoje wysławiamy, po wiek wieków nie ustanie, pieśń co sławi Twoje czyny. A w dniu racz nas, Jezu, od wszelakiej ustrzec winy, zjaw swą litość w życiu całym, tym, co żebrzą Twej opieki. W Tobie, Jezu, zaufałem, Nie zawstydzę się na wieki. W Tobie, Jezu, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. W Tobie, Jezu, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki.